Dzień dobry, kłaniam się, panie prezesie. Chciałem zapytać o kredyty hipoteczne, które według raportów E B C w Polsce w ostatnich miesiącach były no, najwyżej oprocentowane średnio w całej Europie.
Tak, najwyżej.
I w związku z tym, no, co wywołuje spore poruszenie, zwłaszcza wśród kredytobiorców, którzy mieszkanie chcą kupić. I pytanie, czym to jest spowodowane? Wiem, że po części inflacją, ale inne kraje, które miały podobną ścieżkę, proszę mnie poprawić, jeśli się mylę, jak Czechy na przykład, są w połowie tej stawki europejskiej, a my na górze. W związku z tym, co, co to spowodowało i czy, i czy są jakieś narzędzia oprócz tych podstawowych, które ewentualnie czy to E P P, czy N B P mogą zastosować?
Też się, tak. Też się zapoznawałem z tymi danymi, one są ciekawe.
Dziękuję.
No nasz rynek w ogóle mieszkaniowy i sposób nabywania mieszkań jest, że tak powiem, w złym znaczeniu tego słowa oryginalny i nie jest dobry. Jeśli o mnie chodzi, ale powtarzam, to jest moje prywatne zdanie, bo wiecie, że byłem kiedyś w moim długim życiu ministrem budownictwa nawet rok. I przestudiowałem to dobrze i na moim wydziale, na którym wtedy byłem w Szkole Głównej Handlowej, właśnie było też mieszkalnictwo i się tym bardzo interesowałem. Chociaż sam mieszkania nie miałem. Tym, co w Polsce powinno być natychmiast zrobione, to, zro-, to yy, uczynienie systemu prawnego, przekształcenie systemu prawnego w ten sposób, żeby uruchomić na bardzo dużą skalę budownictwo socjalne. Żeby w każdym mieście co roku powstawało ileś tam tysięcy, tysięcy y, mieszkań y, budownictwa socjalnego. Na wynajem. Na tani, kontrolowany, znaczy cena wynajmu, żeby była kontrolowana. To by coś pomogło w sytuacji Polaków. Ale to jest skomplikowane, to jest bardzo polityczne. Jest szczególnie silna pozycja deweloperów w Polsce, szczególnie silna pozycja jest w ogóle tego, jak się mówi, lobby mieszkaniowego. Miasta się nie palą do taniego budownictwa, traktują tereny, które mają jako cenne dobro, którym handlują w jakichś tam celach. Potrzebna jest ustawa oczywiście, ale ponadpartyjna, że tak powiem. I ona powinna jako pierwszy punkt obejmować to budownictwo. No, socjalne to ludziom się źle kojarzy, ale normalne, no tanie budownictwo przez każde miasto obwarunkowane pewnymi warunkami, miasta dysponują ogromnymi środkami, że ileś mieszkań muszą co roku oddać, komunalnych tak zwanych, na tani czynsz. I to by potrzeby zaspokoiły tych ludzi, co nigdy w życiu nie kupią mieszkania, na kredyt, nie na kredyt. No bo nawet kredyt na trzydzieści lat dla nich jest nie, nie, nie do osiągalny, nieosiągalny. Proszę zwrócić uwagę, że w krajach innych europejskich aż tak duża część ludzi, społeczeństwa, gospodarstw nie jest właścicielem mieszkań. No potrzebna jest ogromna ilość mieszkań na wynajem o regulowanym przez państwo czynszu. O regulowanym przez państwo czynszu.
To by rozładowało bardzo sprawę, no, że w tej chwili nadal, no różne są te szacunki od miliona po półtora i dwóch nawet rodzin bez mieszkań. No to, to jest nie do przyjęcia w cywilizowanym kraju. To ta elementarna solidarność jest, no czy jakiś taki no, ład społeczny, jeśli chcą ładu społecznego. Jeśli chcą, żeby ludzie mieli mieszkania, normalne rodziny i, i umiarkowane ugrupowania wybierały, tak? I żeby te rządy były... Jakby poprzedni rząd byliśmy przeciwko tym wszystkim kredytom, prawda, tam za dwa procent. Wiedzieliśmy, że to jest korzyść tylko dla deweloperów. Jesteśmy przeciwko kredytowi zero procent i tak dalej. To nie jest żadna droga do rozwiązania. To jest droga, że ceny rosną nieruchomości tylko. Budownictwo właśnie to komunalne, wspierane przez państwo, miasta budują ileś tam tysięcy. Taka Warszawa mogłaby co roku budować i dwadzieścia tysięcy i, i regulowany czynsz. Ale we Francji ogromny program budownictwa socjalnego. Ogromny program. Czy te osiedla są ładne, czy te bloki są, prawda, jakieś estetyczne, no to jest inna kwestia, ale ludzie mieszkają i to są duże powierzchnie. Mieszkania osiągalne, mieszkania dostępne w bloku, ale to jest osiemdziesiąt metrów, czasami sto. Wygody wszystkie są, prawda, potrzebne. I to jest niestety potrzebne, a nie tylko piękne wille za kredyt drogi. Więc trzeba zacząć od komunalnego na wielką skalę. Każde miasto w Polsce buduje co roku tyle, na ile go stać. I tu pewna presja, pewne, pewna zachęta ze strony rządu musi być, może finansowa, no bo te samorządy, mówię, tak cykają tą ziemią, bo coś za coś, prawda? Dają trochę ziemi deweloperowi, on za to im coś daje, yy, pieniądze czy, czy, czy coś, no nie chcę mówić, jak to różnie bywa, no niestety znam to środowisko. Więc to musi być przymus i każde miasto buduje ileś tam. Duże miasto bardzo dużo. I w poprzednim rządzie i w tym nie byłem zachwycony nigdy tymi pomysłami, bo się powtarzają te same i nic się nie zmieniło szczególnego. Taka jest partia Razem, jakaś, prawda, no zupełnie nie w moim guście. Natomiast jeśli chodzi o program mieszkaniowy, no to słyszałem raz czy dwa tego lidera i to rozsądne jest. Dlaczego on tak mówi? No bo on zdaje się się wychował jakoś w Danii. No te kraje skandynawskie i tamte, no to mają rozsądne propozycje, gdzie to funkcjonuje. Trzeba nie wymyślać, tylko brać gotowe rozwiązania, które już inne kraje przeszły. A my uparcie wymyślamy swoje, płacimy, płacimy krwią żywą za to, że te błędy różne robimy i znów zaczynamy i tak dalej. Jakiś zespół był wziął najlepsze rozwiązanie, jakoś do nas przetransportować i je wdrożyć. Ale tu musi być kilka elementów dla tych najbiedniejszych, czy tam niezamożnych, którzy nigdy kredytu hipotecznego nie będą mieli i oni też mają prawo i będą stać ich na płacenie jakiegoś czynszu, takiego innego. I miasta się muszą tym, w to zaangażować przy wsparciu rządu.
Powinniśmy być też wzorcowi. No ta Dania, kraje skandynawskie, myślę, są tutaj wzorem. Każdy, ktoś powie, no ale one są o wiele bogatsze. Po pierwsze, już przestają być tak bardzo bogatsze, no ale tutaj ja chętnie taką dam na to środki finansowe, znaczy postawię na zarządzie, żeby zarząd dał, żeby N B P w tym intensywnie uczestniczył i stworzył taki program, ale musiałbym być ze strony rządu na to też jakby, no nie przyzwolenie, tylko zachętę i to wspólny powinien być rządowo-bankowy, związki, banki prywatne, rządowe, jakieś tam odpowiednie struktury i Narodowy Bank. I my chętnie to nawet sfinansujemy i, i w tym będziemy, bo czujemy swoje zobowiązanie. Nie jest to nasz obowiązek, ale, ale, ale jakby w tym jesteśmy. Chętnie w to wejdziemy. Myślę, że mówię w imieniu zarządu, ale nie sądzę, żeby ktoś tam tego... Dużo jest zainteresowanie, szczególnie kilku członków zarządu i w R P P, tym raportem o nieruchomościach też to wszystkich interesuje, chociaż oni wszyscy mają mieszkania, zapewniam, i, i nieruchomości, ale mimo tego się interesują, bo to jest niesprawiedliwość taka społeczna rażąca. Jest kilka innych. Jest kilka innych, ale nie to, co publicznie są podnoszone, że to jest ta niesprawiedliwość. Jest kilka innych. Niestety narastają nierówności społeczne i dochodowe w Polsce. Długo jakby nie, nie tak nie było, ale narastają. My, my, my obserwujemy to. To jest niekorzystne ekonomicznie, dlatego dla nas jest istotne, bo my nie jesteśmy od sprawiedliwości społecznej, ale narastają pewne nierówności.